Rafał, no to jest spotkanie dla was, jak mówię, zwycięstwo daje wam Mistrzostwo Polski, a Cracovia walczy bardzo o utrzymanie. Zaczęło się rzeczywiście, prawda,
Bardzo dobrze dla nas.
dynamicznie, bo to jest pierwsza czy druga minuta spotkania, prawda? Genkow, Kaczmarek. Mhm.
Tak.
Akcja. Mhm.
Stworzyliśmy więcej sytuacji.
Był tu faul, tak ci zapytam, bo to jest bardzo ważne.
No, wydaje mi się, że faul był, no ale sędzia nie odgwizdał, rzut rożny, no i po tym rzucie rożnym strzelamy bramkę.
Patryk Małecki, Stewart. Aha. No Mar Melikson dobrze wkomponował się w drużynę Wisły. Niełatwo będzie też awansować do tej jedenastki, jak już się wróci do zdrowia całkowicie i do tej kadry meczowej, tak?
No na pewno nie, będzie bardzo ciężko, bo konkurencja jest bardzo duża, no ale trzeba walczyć.
Rywali. Mhm. Mhm.
No, bardzo ładna bramka.
Mhm. No ważne otwarcie. Widzimy, jak wasz kapitan się ucieszył, Radek Sobolewski.
No tak, na pewno wszyscy odetchnęli z ulgą, no bo my mieliśmy <laughs> przewagę, my stworzyliśmy sytuację, no i w końcu wpadła bramka.
Mhm. No, trener także rzucił parasolem. Jak mówię, tak można powiedzieć, do 35 minuty i po tym golu szczególnie Cracovia jakby tak zdeprymowała się dosyć mocno.
Tak, tak.
Mhm.
No to my cały czas graliśmy piłką, to my kontrolowaliśmy mecz, to kolejna sytuacja. I mam nadzieję, że dalej tak będziemy grali.
No Patryk Małecki w tej pierwszej połowie jest również bardzo dobrze dysponowany. Tak widać, że jest taki fit bardzo.
Tak, żywy, bierze piłkę na siebie, mija kilku zawodników, ale widać też, że cała drużyna jest w dobrej dyspozycji.
Mhm. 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 No wie co walczy, myślę przede wszystkim. To też jest bardzo motywujące. No też to jest oczywiście mecz derbowy, on się rządzi własnymi prawami, wam po prostu to nie wypada przegrać, tak?
Dokładnie.
W takim jeszcze...
Tak, oczywiście, bardzo ważne spotkanie dla nas i dla kibiców.
Mhm. Mhm. No tu kolejna sytuacja, tym razem Patryk Małecki. No i ta sytuacja dla Cracovii najlepsza. Bliziutko był Suworow. On potrafi uderzyć, prawda?
Tak, właśnie wiedzieliśmy, że
Mhm.
Melikson, Melikson, słupek! Ale szczęście ma teraz Cracovia, a problem Cracovii w tej akcji rozpoczął się już w chwili wykonania tego rzutu rożnego, bo tam Wisła mogła grać 2 na 1. Że Cracovia nie będzie miała stałego fragmentu gry. Jeszcze raz szansa, którą miał Radosław Sobolewski.
Tak,
On trącał tę piłkę po zagraniu Meliksona.
tak, gdy jeszcze raz byśmy to zobaczyli, zobaczyliśmy, że Klich został przy słupku.